Witam wszystkim. Tutaj mamy hosa zakupy.
I think I smell a barbecue.
To będziemy kupić i testujemy, jak wygląda w środku. Także zapraszamy.
Witam wszystkim. Jestem Dawid, mój kanał na YouTube Dawidadb. Dzisiaj opowiem o zakupy ATP. To będzie gra, figura Funko, Spyro, the Dragon, POP, Spyro 525. To wygląda. Grałem, to moje dzieciństwo. Produkt oryginalny, wykonywany na licencji, fabryczne zapakowane, figura Spyro the Dragon POP, Spyro 525. Producent Funko, wysokości około 5 metrów wysokości, wykonana z plastiku. Figura statyczna, brak punkty ruchu. Figurki pod charakteryzują się głównie wojek powieszono głowa oraz urosłym tekinem. Pakowanie jest w estetyczne pudełko z okiem. To prawda, tak wygląda pudełko. Idealnie na prezent dla kolekcjonera i fana danej postaci lub tematyki. W kolejnym Funko możesz odnaleźć wszędzie przeróżne postaci. To co, otworzymy pudełko, co jest fajnie wygląda. Chodź tu Spyro, bo jest bardzo tęskniłem. Wow. Wow, jaki fajny smok. Zobaczcie. Tu może się rusza smok. Jakieś uśmiechy. Fajne. Tutaj jest różne Spyro smok.
Bardzo fajny. Super. Bardzo mi się podoba kurki, taki smok. I mam nadzieję, że do zobaczenia na tym odcinek. I łapę w górę poproszę. I napisz mi komentarz, jeśli chcesz więcej filmu. To oczywiście robimy to wszystko moje mocne film. I mam nadzieję, że spodobał się film, to zapraszamy. Pa. Dziękujemy. Smok też. Wyłożymy kamerę. Mam nadzieję, że spodobała się filmu oficjalnie oraz napisz mi komentarz i subskrypcja.